Kilku pojedynkach z Pawłem Wierzbickim czuł pewien niedosyt związany no, między innymi z, z sędziowskimi werdyktami. Dzisiaj okazja do sportowej zemsty, sportowej oczywiście zgodnie z, z regułami fair play. I za chwilę już pierwsza runda. Paweł Wierzbicki oczywiście w niebieskiej koszulce, Roger Hryniuk strój czerwony. Sukces Pawła Wierzbickiego międzynarodowy znamy doskonale. A teraz trzeba wrócić na krajowe podwórko i pokazać, że jest się numerem jeden w wadze super ciężkiej. Ale Roger Hryniuk, znamy go doskonale. On będzie sprawiał dużo kłopotów Pawłowi Wierzbickiemu. Jeśli Paweł nie jest przygotowany optymalnie, to, to Roger bez zmrużenia oka wykorzysta braki podopiecznego Tomasza Potapczyka. Walka wieczoru, o czym, o czym wcześniej mówiłem, myślę, że najciekawsza dla, dla miejscowych kibiców. Na pewno przedostatnia walka dzisiaj, bo jest to pierwszy półfinał wagi super ciężkiej. Szybkość, dynamika, siła ciosu to są na pewno argumenty podstawowe Pawła Wierzbickiego. Na razie Roger Hryniuk dość spokojny jak na, jak na swój styl boksowania. Głośny doping dla Pawła Wierzbickiego. No doping, który powinien nieść, nieść Pawła i wznieść go na wyżyny tego, co w tej chwili jest w stanie zaprezentować. Na razie jeszcze jest może problem z celnością zadawanych uderzeń. A Hryniuk już wypatrzył moment, wyszukał sposób na boksowanie. Nie wiem, czy tam drobna kontuzja nie pojawiła się nad lewym okiem Rogera Hryniuka. Chyba jest jakieś rozcięcie. Wczoraj Paweł Wierzbicki wygrał walkowerem. Tak dobrze nie miał Roger Hryniuk i teraz przerwa. No powiem szczerze, pierwszy raz chyba widzę kontuzję u, u Rogera Hryniuka, bo jest to raczej zawodnik, który tego typu problemów zbyt często nie ma. Ale teraz Walczymy dalej, to nie jest głębokie rozcięcie, nie stanowi na razie zapory, którą nie mógłby przejść Roger Hryniuk. Ale chyba Paweł powinien odrobinę uspokoić tę walkę, nie szukać takiej bijatyki. Jeszcze dziesięć sekund pierwszej rundy. No i to spojrzenie na, na koniec wymowne Rogera Hryniuka w kierunku Pawła Wierzbickiego. Ale Roger musi chyba agresywniej boksować w kolejnych dwóch rundach.
Zdaje się, że ta kontuzja jest troszeczkę głębsza, bo przed wejściem do narożnika yy, krew zalewała oko, ale doktor już jest tutaj na miejscu i myślę, że skuteczne zabiegi pozwolą kontynuować dalej walkę.
Dużo pracy na pewno Tomasz Potapczyk będzie musiał włożyć w rozwój Pawła Wierzbickiego. No to nie jest nic, nic dziwnego, nic nowego, bo Wierzbicki to przecież wciąż bardzo młody zawodnik, który musi w dalszym ciągu się rozwijać. Ale młody jest też Roger Hryniuk, bo nie zapominajmy, że jesteśmy na młodzieżowych Mistrzostwach Polski. Poszukał lewej ręki Paweł Wierzbicki, od razu aplauz publiczności, teraz coraz agresywniej Wierzbicki. Jeszcze jeden lewy, no pomału tutaj jest ekstaza publiczności w hali w Sokółce. Ale publiczność się ekscytuje, a Roger Hryniuk jakby zupełnie bez zmrużenia oka przyjmuje warunki, które proponuje mu Paweł Wierzbicki. No i teraz próbuje odrobić straty, ale jeszcze zebrał uderzenie prawą pięścią Wierzbickiego. Kolejne przyspieszenie. I odpowiedź Hryniuka, ale nie jest to odpowiedź tak mocna jak wcześniejsze ataki Pawła. Teraz za to kapitalnie znalazł miejsce Roger Hryniuk na zadanie celnego ciosu i zaczynają się delikatne schody przed Pawłem Wierzbickim. To jest ten pojedynek, na jaki czekaliśmy. Przyjmują wymianę, przyjmują twarde boksowanie. A nie zapominajmy, że to jest kategoria super ciężka, plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. No to są gladiatorzy, giganci.
Roger Hryniuk znany jest ze swojej odporności. Wielokrotnie korzystał z usług Rogera Krzysztof Zimnoch, przygotowujący się do swoich zawodowych walk, bo jest to wartościowy sparring partner. Ale dzisiaj nie zamierza być sparring partnerem Pawła Wierzbickiego, tylko chce walki na poważnie, chce, chce bić się z Wierzbickim o, o wielki finał. Problemem Wierzbickiego w ostatnim czasie była kondycja i ciekawe, ciekawy jestem, jak będzie dzisiaj. To jest druga runda. Jeszcze zostaną przecież trzy minuty, a taki oddech dość ciężki wydaje mi się, kontuzja faktycznie coraz głębsza po stronie Rogera Hryniuka. Próbuje rękawicą jeszcze tę krew odgonić Roger Hryniuk. Dobra kombinacja Hryniuka. Dwa ciosy doszły do celu. Ogromny ładunek emocjonalny w tym pojedynku. Troszkę przejmuje inicjatywę w końcówce Roger Hryniuk. I teraz w defensywie jest Paweł Wierzbicki, ale są te wymiany. Ogień na ogień, atak na atak. Nie ma półśrodków, nie zabierają jeńców ani Hryniuk, ani Wierzbicki. No widać to doskonale. Popatrzmy, ale wściekle atakuje Roger Hryniuk. Ale odpowiedź równie dobra Pawła Wierzbickiego. Bardzo, bardzo gorąco w ringu. Paweł Wierzbicki, Roger Hryniuk no, tworzą widowiska sportowe w tej chwili.
No, ja powiem tylko tyle, że faktycznie jest to walka, która jest naładowana bardzo dużymi emocjami, ale tak naprawdę umiejętności, umiejętności bokserów są oczywiście wysokie, ale w tej walce, kiedy górą są emocje, umiejętności schodzą na drugi plan. No i tutaj mamy troszeczkę taką bójkę. To też oczywiście się podoba publiczności, ale, ale tego kunsztu bokserskiego i elementów technicznych jest mało.
No tutaj, tutaj pełna zgoda, troszkę trener ostudził, ostudził zapały. Wywoła, wywoływałem Krzysztofa Zimnocha i okazuje się, że jest Krzysiek na, na hali. No przyszedł na pewno sympatyzować z Rogerem Hryniukiem. Ostatnie trzy minuty walki. No tu nikt nie będzie kalkulował, oni nie zachowają zimnej głowy, bo, bo podjęli taki pojedynek od samego początku i myślę, że do samego końca. Pytanie tylko, czy pozwoli na to kondycja i zdrowie.
Dawno nie było tak gorąco na, na gali boksu olimpijskiego. Już wiemy, że, że dobrze, że Wierzbicki wraca do, do boksu, bo potrzebujemy takich postaci, które przyciągają kibiców, które wzbudzają emocje, ale tutaj też chylę czoła przed Rogerem Hryniukiem, bo przecież widowisko potrzebuje dwóch stron. Przypominam, że no w końcówce drugiej rundy inicjatywa należała właśnie do Rogera Hryniuka. Teraz półdystansowa rywalizacja. Szuka Roger Hryniuk krótkich ciosów na głowę Pawła Wierzbickiego. No trenerzy na pewno nie będą zadowoleni z tego, jak wygląda ta walka, ale kibice są zachwyceni. No słyszymy doskonale, co tutaj się, się dzieje. Jakaś wrzawa i euforia. No, poziom adrenaliny w organizmach obu tych zawodników musi być niesamowicie wzniesiony na, na same wyżyny. To jest ten Roger Hryniuk, którego kojarzymy z najlepszych walk. Nieustępliwy. Nie daje nawet sekundy odpoczynku Pawłowi Wierzbickiemu. Musi Wierzbicki coś zmienić w tej trzeciej rundzie, ale nie pozwala mu na to Roger Hryniuk. Białostoczanin daje z siebie absolutnie wszystko, pomimo że jest ta kontuzja, zalewa mu na oko. Teraz odpowiedź Wierzbickiego. Wreszcie zerwał się do ataku Paweł Wierzbicki. Ależ jest zmęczony Wierzbicki. Ale pozwala Roger Hryniuk na taką walkę. Niesamowity bój, niesamowita, krwawa walka.
Bez wątpienia jest to walka wieczoru. Nie sądzę, żeby taki ładunek ktoś emocjonalny ktoś pobił tutaj.
No coś niesamowitego. Popatrzmy znowu w tarapatach. Paweł Wierzbicki robi wszystko. Roger Hryniuk. Lewy sierpowy spada na głowę Wierzbickiego. Ten odpowiada. No coś niebywałego, niewiarygodnego. Wielkie brawa, no na stojąco publiczność dziękuję Pawłowi Wierzbickiemu i Rogerowi Hryniukowi. Waga super ciężka, to są te super emocje, które pokazuje Roger Hryniuk, Paweł Wierzbicki. Bohaterowie tej, tej gali, bohaterowie tych, tych mistrzostw.
No oby więcej e, takich pojedynków, chociaż wiem, że trener e, pewnie z, z punktu widzenia szkoleniowego nie pochwali takiej walki, bo, bo tu można inaczej boksować.
Ale już, już jak gdyby zmieniłem zdanie, są to emocje, jest to, e, można powiedzieć, e, pupil, e, e, pupil publiczności i tutaj wiadomo, e, pewne elementy przechodzą na drugi plan i walka pod względem emocjonalnym niesamowita i to cieszy.
Czekamy teraz e, na sędziowski e, rezultat. No sam jestem ciekaw, jak to się kształtowało na, na kartach punktowych e, sędziów, bo, bo w trzeciej rundzie stroną napierającą był Roger Hryniuk. Druga odsłona z kolei to dobry początek Wierzbickiego, potem znowu ataki e, Rogera Hryniuka. To nie była walka, w której jeden z zawodników rządził od A do Z, od początku do, do końca. Zupełnie różne plany kształtowały się. No widzimy, Tomasz Potapczyk czeka z niepokojem, z niecierpliwością na ogłoszenie oficjalne rezultatu tej walki. To, co dzieje się na hali, to jest